Och. Dobra, ja się muszę przebrać, żeby nie było, że ja to nagrywam w ten sam dzień. O, nie wiem w co. Wow! Wróciłem. Się przebrałem w milisekundzie, nie? Ale dobra, mniejsza. Siemanko, ja jestem Rowashi i witam już w drugim odcinku. Czemu pokazałem cztery? W drugim odcinku z Tygodnia z Rowashim! Tak, gdzie rozwiązujemy sobie quizy o Among Us. Przynajmniej tak trwają pierwsze dwa dni. Nie wiem, jak to będzie później, bo później to już będę nagrywał w inny dzień. E, w każdym razie tak, ogólnie jeszcze takie szybkie info. Na trzy koła subskrypcji robię mega giveaway na klucze do Steam na Among Us, także serdecznie polecam zasubskrybować ten kanał, jak jeszcze tego nie robisz, oraz zostawić łapeczkę w górę, tak po prostu e, dla lepszych zasięgów oraz skomentować ten film. Nie wiem, skomentuj ten film e, odpowiedzią na pytanie, jak ci się podobał pierwszy dzień tygodnia z Rowashim. I super, dobra, lecimy dalej. W sensie, tak czy siak, ja po prostu zrobię cały ten tydzień. W sensie nie będę tego nagrywał w jeden dzień, no nie? Aż tak nie jestem chory. Ale tak, robię ten cały tydzień z Rowashim. Dobra, przejdźmy dalej, bo znalazłem dwa fajne quizy, nie? Znalazłem quiz, jaką głupotę popełnisz jako impostor w Among Us i Among Us, gdzie schował się impostor. Także e, dzisiaj bardzo taki impostorowy odcinek. Też jestem na czerwono ubrany, więc już w ogóle wiesz, e, red kinda sus. Dobra, <laughs> nie robimy z siebie debila, tylko ten, rozwiązujemy quizy. Ja sobie mikrofon przybliżę bliżej. Jezu, przybliżę bliżej, co ja gadam w ogóle. Więc tak, lecimy tutaj. Jaką głupotę popełnisz jako impostor w Among Us? Zdrapij, <laughs> sprawdź swój wynik, to jest zdrapka, o nie. Dobra, jaką głupotę popełnię? Poka mi to. Cyk, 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 cyk. Co my tutaj mamy? Przyłapanie na kamerach. Pewnie wentowanie przy crewmate'cie, przyłapanie na kamerach. Wentowanie przy crewmate'cie. O, tu jest coś nowego. Czyli głosowanie. Jakiś emergency meeting. Głosowanie. Aha. Czyli będę pisał to zielony, dawać na zielonego i cię wywalą, tak? <laughs> Norma, norma, tylko że ja nie piszę nic na czacie. Ale dobra, mniejsza, nie? W sensie fajnie tak, w sumie <laughs> nie wiem, czy fajnie tak się dowiedzieć czegoś takiego. Kto stworzył ten quiz? Ten quiz stworzyła Ruella. Spoko, w sensie kozak, nie? O! Z ani- postać z Animal Crossing, nie? W sensie tą grę znam z YouTube'a. Ogólnie to ja nie znam, w sensie nie grałem nigdy w tą grę, a dobra, mniejsza, nie? E, przejdźmy dalej, przejdźmy do tego drugiego quizu. Ten był fajny, taki prosty, taka zdrapka, nie? Więc możesz ocenić ten quiz w komentarzu w skali od jeden do pięciu crewmate'ów.
Ja oceniam go na cztery crewmate'y. Dobra, cztery to za dużo, na trzy crewmate'y. Jakoś tak, nie wiem, zdrapki to, to hazard. Nie lubię hazardu. Dobra, więc tak. Among Us, gdzie schował się impostor? Ło, ale dobry quiz. Będziemy szukać impostora. Dobra, i z tego co widzę, mamy tutaj galaktykę i tak naprawdę ja już znalazłem crewmate'a. Jezus, crewmate'a, impostora, nie? Ale dam ci tak z pięć sekund, żebyś sam znalazł, znalazła i później po prostu w, podczas montażu czy coś pokażę, gdzie był ten crewmate, nie? W sensie przybliżę ekran teraz. Ogólnie to crewmate jest tutaj. Sztos, dobra. Super. Impostora nie ma na samym środku, impostor jest w lewym do... w lewym... Lewym górnym... Nie, tu go nie ma. Impostora nie ma... Jest na jednej z planet, tak, dokładnie. Właśnie tutaj ukrył się impostor. Trafiłeś? No nie trafiłem, bo nie widzę, gdzie na tym zdjęciu... Aha, w sensie to jest, a to jest głupie. Dobra, przejdźmy dalej. Gdzie schował się impostor? W chmurach. Essa, tu. Znaczy, dobra, miałem dać pięć sekund, sorry. No dobra, mniejsza. Impostor jest na niebie, elo. Gdzie schował się impostor? Pewnie w wencie się schował, bo przecież... Czekaj, jakie mamy odpowiedzi? Chowa się za białym graczem? Nie. Impostor chowa się za panelem? Nie. Impostor chowa się za drzwiami? Nie. Impostora nie ma na zdjęciu. Tak, no impostora nie ma na zdjęciu. Impostora tutaj nie ma, musimy szukać dalej. Będziemy szukać dalej. Uhu. Tak, jest gdzieś koło dwudziestej trzeciej, nie? A ja to nagrywam i jestem tak zmęczony. W sensie ja dopiero jadłem teraz, nie? W ogóle jadłem sobie tosty, nie? Z ostrym tym, z ostrym ketchupem. Jezu, polecam. W sensie serio, to jest tak świetny ketchup do jedzenia. Nie powiem jakiej marki, bo mi za to nie zapłacili. Ale tak, polecam, nie? W sensie, Jezus, co ja odwalam w ogóle? Szukajmy tego impostora i chodźmy spać. Gdzie się schował impostor? O, tu już się robi ciężko. Patrzmy tak, impostor jest za jednym z drzew. Super, jest tutaj, to są same drzewa. Impostor jest w krzakach. Czym odróżnić, jak odróżnić ten drzewo od krzaka? W sensie, co to drzewo, co to krzak? Drzewo jest duże, nie? A krzaki są małe. Eee, impostor jest na ścieżce? Nie. Impostora nie ma na zdjęciu. Ej, tutaj ja już się walnę w tym. Um, <laughs> Ej, ja go dosłownie nigdzie nie widzę, nie? W sensie teraz to najwyżej sobie zastopuj, zastopuj sobie teraz film i weź poszukaj tego impostora, jeśli jest. A jeśli jest, no to naprawdę napisz mi w komentarzu, e, gdzie, gdzie on jest, nie? Bo <laughs> ja go nie widzę. Jak dla mnie nie ma go na tym zdjęciu. Co jest? Co jest? Tu jest, nie? Ja pierniczę, nie widziałem go. Ojej, zepsułem. E, nie widziałem go. O M G. Masakra. Gdzie schował się impostor? Ale jak to ma tak wyglądać? Impostor jest w wodzie. Szczerze dałbym go do wody. Jakbym miał robić ten quiz, to dałbym go tutaj gdzieś w wodzie, nie? Impostor jest na budynkach. Powątpiewam. Bardzo w to powątpiewam. Nie, nie pasuje mi to. Nie pasuje mi impostor w tym. Na budynkach. Impostor jest na niebie. Na niebie już był w sumie, więc nie wiem, czy znowu by autor quizów to poszedł. Hmm. Tutaj niby coś jest, ale nie jestem pewien, czy to jest to, no nie? Z drugiej strony też w wodzie nic nie widzę. Kompletnie nic. Dobra, lećmy w niebo. <laughs> A impostora nie ma na tym zdjęciu. Jezus. O, a mi psycha siadła. Co to jest? O, jakiś cmentarz, kościół. Impostora nie ma na tym zdjęciu. Impostor jest na jednym z nagrobków, czyli jakiś cmentarz. E, impostor jest na dachu. Impostor jest za bramą. O, to jest tak ciemne zdjęcie, że ja tutaj nie widzę, nie? Hmm. Jeśli chodzi o nagrobki, to nie bardzo cokolwiek widać. A, jest na dachu. Na dachu też go nie widzę. Nie, na dachu go nie... Nie, nie ma go na dachu, dobra. Eee, nagrobków nie ma. Za bramą. Za bramą też go nie widzę. Nie ma go albo jestem ślepy. Dam, że nie ma go. <laughs> A, dobra, nie ma, uff. Jezu. Dobra. O, widzę, że impostor u Wiedźmina. Tu jest, na górze. W górze, na górze jest. Impostor stoi za Geraltem. Nie, nie stoi za Geraltem. On jest na jednej z gór. O, właśnie. Tu jest, no, no, no dokładnie. No, to tego to znalazłem od razu. <laughs> W lawie, essa. Gdzie się schował impostor? No w lawie. Impostor w Minecrafcie. Znakomicie, sześć na osiem. No trochę słabo, nie? Przy okazji możesz mi teraz napisać w komentarzu, ile ty miałeś, bądź miałaś procent, Jezus, nie procent, tylko wynik właśnie z tego quizu, ponieważ robiliśmy go razem, no nie? Robiliśmy go razem, tak, fajnie to tak powiedzieć, tak pod koniec quizu w sumie, jak już się go rozwiązało. <laughs> Ale robiliśmy go razem, nie? Dobra, także ja się z tobą żegnam, dzięki serdeczne za oglądanie. Widzimy się jutro.
Tak. Widzimy się jutro, przypominam o, o tych warunkach na giveaway. A teraz się z tobą żegnam już tak całkowicie. Na razie i cześć.